Kiedy byłem dzieckiem, Boże Narodzenie oznaczało światła, prezenty i ekscytację związaną z budzeniem się wcześnie rano, aby zobaczyć, co Mikołaj zostawił pod choinką. Ale gdy dorastałem, coś wydawało się niekompletne. Magia zniknęła i nie mogłem zrozumieć dlaczego. Po refleksji nad wszystkim, co dzieje się na świecie, pomyślałem, otworzę ponownie książkę Joganandy i zobaczę, czy znajdę w niej nową inspirację, którą mógłbym się podzielić. I wtedy natrafiłem na to. Prawdziwym celem Bożego Narodzenia jest doświadczenie narodzin Chrystusowej świadomości w sobie samym. Nie chodziło o prezenty ani dekoracje. Chodziło o poszerzenie swojej świadomości, poczucie wszechświata jako swojego własnego ciała i połączenie z tym boskim światłem wewnątrz siebie. Więc zacząłem kontemplować w czasie Bożego Narodzenia, nie tylko świętować na zewnątrz, ale również wewnętrznie. I powoli wszystko się zmieniło. Radość powróciła. Nie z tego, co otrzymałem, ale z tego, co poczułem. Spokój, połączenie i miłość do wszystkiego wokół mnie. Teraz dzielę się tym przesłaniem, ponieważ Boże Narodzenie to coś więcej niż święto. To okazja do przebudzenia czegoś wiecznego w nas wszystkich. Więc w tym roku zapytaj siebie, czy jesteś gotowy poczuć prawdziwą obecność Chrystusa w sobie? Bo właśnie tam zaczyna się prawdziwa magia.